Witamy na konferencji prasowej po spotkaniu rozgrywanego w ramach trzydziestej czwartej kolejki ewinner drugiej ligi, w której Bytovia Bytów zremisowała jeden do jednego z Hutnikiem Kraków. W pierwszej części konferencji proszę o zabranie głosu trenera zespołu gości Szymona Szydełko.
Dzień dobry, witam Państwa. Podsumowując mecz, mogę powiedzieć, że na pewno, tak jak się mówi w takich przypadkach, no, czujemy spory niedosyt, bo dzieliło nas od zwycięstwa trzydzieści sekund. Mecz sam w sobie nie był, nie był jakimś pięknym meczem, był to mecz dla koneserów drugiej ligi i dla ludzi, którzy chcieli spokojnie, spokojnie może, może chcieliby spędzić dzisiejsze popołudnie słuchając meczu i robiąc jeszcze coś innego w domu, bo tak naprawdę jakiegoś tam wielkiego widowiska dzisiaj nie, nie można było zobaczyć. No było to na pewno spowodowane tym, że zespół Bytovii grał, grał praktycznie dzisiaj o życie, grał mecz, który był dla nie, niego bardzo ważny, jeżeli chodzi o końcowy rozrachunek w tabeli. Dla nas był to też bardzo trudny mecz, bo po pierwsze spodziewaliśmy się takiego meczu, a po drugie no, chcieliśmy sobie zapewnić utrzymanie właśnie już dzisiaj i chcieliśmy mieć, znając wcześniejsze wyniki, chcieliśmy mieć jakiś tam spokój już w ostatnich tych meczach. No niestety, tak jak mówię, trzydzieści sekund nam zabrakło do tego, aby dowieść zwycięstwo do końca i, i móc praktycznie no, zapewnić sobie to utrzymanie, a tak to musimy jeszcze, jeszcze tutaj do końca walczyć. Teraz mamy tak samo tutaj trudne mecze na sam koniec i na pewno musimy się jeszcze, musimy jeszcze zrobić wszystko, żeby, żeby zapunktować, bo tak jak pokazuje ta dzisiejsza kolejka, niektóre drużyny na dole z powrotem zaczęły punktować, walczyć o, o to, aby, aby jeszcze podjąć walkę. Ja nie ukrywam, że no musimy też szanować ten punkt. Po ostatnich dwóch zwycięstwach dzisiaj remisujemy, także nasza średnia punktowa nie jest jakaś zła, no ale zawsze mogłoby być lepiej o te dwa oczka. Nic trudno, przyjmujemy z pokorą, no i staramy się tutaj no, po prostu patrzeć optymistycznie dalej w przyszłość.
Dziękuję. No myślę, że to było naprawdę dobre spotkanie jak na, jak na drugą ligę i kibice, którzy wreszcie pojawili się na stadionie i którzy nam niewątpliwie bardzo pomogli i bardzo im dziękujemy z tego, z tego powodu. No, obejrzeli naprawdę dobry, dobre widowisko. No my w trochę w pierwszej połowie daliśmy się momentami niepotrzebnie, niepotrzebnie zepchnąć. Nie mieliśmy do końca, nie graliśmy to, co, to, co chcieliśmy.
Ale no, druga połowa już zdecydowanie pod nasze dyktando i szkoda, że tak naprawdę dopiero w, w ostatnich sekundach ten rzut karny, bo, bo myślę, że mieliśmy też okazję ku temu, żeby, żeby wyjść wcześniej na, na prowadzenie, a wtedy być może, znaczy na prowadzenie, doprowadzić do remisu, a, a wtedy być może udałoby się też wreszcie zgarnąć trzy punkty, bo, bo w tym meczu naprawdę dawaliśmy z siebie wszystko i, i, i naprawdę no, jestem zadowolony z postawy zawodników, przede wszystkim tej mentalnej, bo ten charakter pokazaliśmy. Walczyliśmy do końca i wreszcie, wreszcie trochę, trochę też mieliśmy na koniec, może nie tyle szczęścia, no to po prostu wreszcie gdzieś tam się ten los do nas uśmiechnął, że ta ręka w polu karnym oddała nam tą rękę w pierwszej, z pierwszej połowy. No, martwi, martwi mnie niestety bardzo to, że, że wypada nam na, po tym meczu aż trzech podstawowych zawodników, bo za żółte kartki w tym momencie będzie pauzować Zawistowski, Morrison i, i Camargo. No ale cóż, no dostaną szansę ci zawodnicy, którzy, którzy w tej chwili siedzieli na ławce i liczę na to, że, że w Katowicach również będziemy, będziemy mocno walczyć i, i postaramy się postawić bardzo mocno faworytowi do awansu. Dziękuję.